Dzień dobry. Witam dzisiaj wszystkich serdecznie. Dziś idziemy z zakochanymi w Szczecinie. Dzisiaj idziemy z Ulikowa do Marianowa. Trasa wiedzie przez Ulikowo, przez dolinę rzeki Krąpiel, później przez Pęzino, w którym zwiedzimy zamek i później dojdziemy do Marianowa, gdzie jest jezioro Marianowskie i klasztor w Marianowie. No to zapraszam wszystkich serdecznie do obejrzenia relacji. Jesteśmy teraz w Ulikowie przy kościele średniowiecznym z XV wieku. A tutaj mamy jeszcze zabytkową bramkę. No oczywiście wraz z wycieczką.
To jest to okienko chyba romańskie, o tym mowa chyba przewodnika.
Tak, jest.
Prezbiteryum, tak. Ono jest troszeczkę widać poszerzone. Maswerki też zachowały się stare, zabytkowe.
A teraz wchodzimy na teren grodziska z całą grupą. Tak jak widać, tutaj jest pierwszy taki wał. Tu była brama. To był taki plac zamknięty. On nie był wokoło. A tu główny wał ziemno-kamienny. Ten wał, który tu widzimy po tej stronie, po lewej, to jest naturalny, to jest ten os. Także to, co widzimy, te przejście, tego przejścia nie było.
Mhm. Czyli sztucznie przekopano.
Tak. A tu mamy widok na rzekę Krąpiel. I tak jak widzimy tutaj po tej lewej stronie właśnie cały czas ten os się ciągnie, on aż do samego Pęzina.
Pięknie, nie?
Pięknie? Cieszę się.
O, no. Piękne Drezno, to należało się jak...
Nadal jesteśmy nad rzeką Krąpielą. Trochę tutaj widok z góry. Jeszcze całkiem niedawno, tutaj miesiąc temu, wody było tyle, że to drzewo było zasłonięte.
Bo nawet widzę, jak tam Droga łącząca Łysoborki z Morynem to jest problem, bo ona by po prostu wylewa, szczególnie
Idziemy kiedyś kajakami.
A więc w skrócie, teraz będziemy szli pod mostem kratownicowy nitowany z 1888 roku. Linia kolejowa 401 do Piły.
Ja do księdza zadzwonię.
A teraz jesteśmy przy kościele w Pęzinie.
No.
Jest otwarty.
Ola, jest na plebanie nie?
Nie. Chyba że nie, bo tam krata może być, wiesz? Czekaj, zobaczymy.
Zamku od 1700 roku.
Grobowiec Puckmakkerów?
Do II wojny światowej. Tak, Puckamerowie.
Puckamerowie, dobra.
Tu jest herb rodu Puckamerów. Tak w polskim brzmieniu, bo się trochę tak niemieckim nazywali.
Widać, bo to chyba połączenie w ogóle dwóch herbów
No tak, tak wygląda, tak. To jest herb, to jakiś tak.
Wszyscy nie wchodzą? Wszyscy. Pozwólcie, tak jestem księdzem, to chwilę się pomodlimy krótko, żeby nie traktować do wejścia, nie powiem Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. To, co pozostało, nie? Ja też, słuchajcie, się doczytuję i trafiam do jakichś starych opracowań, zdjęć. Ołtarz, który jest... Tutaj była ambona. Ambona, która, no nie wiem gdzie jest, najprawdopodobniej już chyba nie do odzyskania. Ze starych rycin, czy nie tyle rycin, co zdjęć nawet. Wejście tutaj było do tej ambony, on był wyżej. I wiadomo, jak w kościołach protestanckich głoszenie Słowa Bożego z tego miejsca. Ołtarz, ten ambonowy, XVIII wiek. Te kolumny dwie i też to, co wyczytałem, to są te kolumny romańskie i też te fachowo to nie wiem, jak to się nazywa, te liście wokół. Z jednej strony herb rodu Puttkamerów, z drugiej strony Borków. I tutaj odnowione to za poprzednika księdza, który wiele lat był, epitafium poświęcone właśnie Puttkamerom i Borkom. Można tutaj podejść, słuchajcie. Już teraz sięgnę do ściągi.
Krzyż, tak jak u protestantów w centrum. I zaraz, żebym nie popełnił, nie, gafy nie popełnił, kto jest kto, to sobie skorzystam ze ściągi.
Bogate wyposażenie, ładne kościoła.
Proszę?
Ładne wyposażenie kościoła, bogate.
Tak.
Stare. Tak.
To znaczy powiem tak, no co z tego zostało, nie?
Dużo jest tego.
Jest dużo rzeczy, które są do... Tu zaraz wam pokażę zdjęcie tego, to jest bardzo małe. Wiechlarze 1906 rok z Hamburga, czy nie, z Monachium. Z Monachium, ewangeliści. Tutaj mamy scenę zmartwychwstania i narodzenia, nawet gdzieś tam w jednym z opisów. To jest Monachium, tak? Dobrze pamiętam? Dobrze. Marek, to są czterech ewangelistów, nie?
Szczecin też jest wspomniany wcześniej.
Tak, tak. Szczerze powiem, no tak, opisu mam, że niby były zabezpieczone, ale na przykład ten świętego Jana, ewangelisty, jak jest wiatr, niesamowicie pracuje i boję się, że no są jakieś tam szyby na zewnątrz, ale mówię, to jest tak wszystko delikatne.
Teraz wchodzimy do zamku w Pęzinie. Na szczęście udostępnili nam możliwość wejścia.
Chciałam, żeby nasi sobie wzięli, a sobie brać. To jest dwa. Za mało dwa daję. A 5 zł, przepraszam, co ja robię?
Nie.
Grzesiu? Tak? Dobra, dobra, dobra. Sorry.
Po ile?
I do góry, bo na każdym piętrze jest przygotowana jakaś wystawa.
Jesteśmy wewnątrz zamku w Pęzinie. To jest najstarsza część wieża. A tu kiedyś była fosa. Był most. Teraz jest park i tam jest rzeka. O matko. Proszę, to jest bocian. A tu mamy salę tortur. Madejowe łoże.
Idziemy na górę.
Marek, chodź, konfesjonał XIV-wieczny, zobaczymy.
Tak, no wejdź tu, a ja cię w tego.
Klatka. Błaznów.
Trzeba oszczędzać niestety i trzeba wyłączyć.
Znowu światło gasi.
Światło! A tu mamy zbroję z mieczem i armatę.
To jest
Chodź, ci coś pokażę. To są miecze dwuręczne. To jest miecz dwuręczny. Dwoma rękami się nim walczyło.
Nieprawdziwe, tylko zrobione na wzór, tak?
Patrz, patrz, patrz tutaj! Yeah!
One o 12 w nocy ożywiają się.
I same chodzą.
I same tak chodzą.
Jak w rodzinie Adamsów.
Tak.
Replika legendarnego pierścienia z Pęzina, rękawice rycerskie.
To są takie legendarne miecze.
Legendarny miecz, a teraz zobacz, to jest taki wzór. Widzisz? Z takim powtórzonym wzorem. Kolczuga.
Chodź, mamo.
Ja chcę to jeszcze zobaczyć.
A tutaj mamy wejście do toalety średniowiecznej. Proszę.
Co tam jest?
Ogólnie siku i kubkę robiono prosto do fosy.
Ja też
Przepraszam.
No proszę.
Tam jest fosa. Kolejka do toalety średniowiecznej. I to spora kolejka. A to są zdjęcia jeszcze sprzed przebudowy z 1980 roku. To jest Pęzino, zamek, widok północno-zachodni.
Tak, właśnie, można wejść dwa piętra.
Tutaj fragment fasady wschodniej, to przed remontem. I mnóstwo zbroi z różnego okresu. A proszę, tutaj starsze zdjęcia. Jeszcze jak wieża była w ruinie. A tutaj mamy jeszcze jak tu było zalane. Czyli rzeki Pęzinianka i Krąpiel tworzyły tu rozlewisko. A tu mamy komnatę, w której można zobaczyć stroje. Nie tylko. Z różnych epok.
Zresztą piękne stroje. A to jest dla mnie. 2 metry ma, jak w mordę strzelił. A to czarny rycerz. Zakonnik.
To oni tu wszyscy mieszkali?
Tu mamy górne piętra stylizowane.
O kurde, jakie łóżko.
A teraz weszliśmy na wieżę zamkową. Ona jest odnowiona, właściwie odbudowana w 1986 roku, bo tu była ruina. I tu mamy teraz widok na okolice. Tam jest kościół, tutaj rzeka Krąpiel, tu na dole jest Pęzinianka. No i tutaj mamy zabudowania folwarczne Pęzina. Tu gdzie widzimy, to tutaj stał młyn. No tutaj mamy dzisiejszy zakład komunikacji, busy. Ogólnie mówiąc, tam dalej jest park, dawny park tego zamku, przyzamkowy. No i tam jest właśnie rzeka Pęzinianka. No i tu mamy zabudowania zamkowe. I tu jest plac zamkowy. Proszę.
No.
Tu mamy widok na zamek od strony dawnej fosy. I tutaj jest most. Tu gdzie była kiedyś fosa. W ogóle ten teren, który teraz widzimy, był dużo niżej niż w tej chwili jest.
Most też ładny jest.
No i tutaj była po prostu woda. Bo tutaj mamy wokoło rzekę Pęzinkę, która idzie do Krąpieli.
Z basztą, tak. Później w 1600 roku, po 200 latach, zdecydowano o przebudowaniu tego skrzydła zachodniego na renesansową, z tymi wszystkimi wolotami.
On jest piękny po prostu, ty tak mi się podoba.
No jest za renesans nie przepadam, ale ładny jest, ładny.
A ta część jest...
Mi się ten podoba, te wieżyczki mi się podobają.
A tą w 1852 dobudowano tą część neogotycką, a przed wojną dobudowano, zamurowano dziedziniec. Te pięć okien, jak się wchodzi, co stałaś, to jest dobudowana ściana.
Aha. A tutaj widzimy toalety średniowieczne. Tutaj jest ta wieża.
Tu mamy przed ten przybudówkę taką przy grodzie i mamy most.
Tak 1852-55 i w ogóle, co jest takie istotne, są cztery najważniejsze etapy powstawania zamku. To jest tak, pierwszy to jest gotyk, przełom XIII-XIV wieku, tak jak powiedziałem, to jest właśnie ten zamek posiadał formę no taką typowo obronną, cztery odcinki murów obwodowych, dobudowana od strony wschodniej część mieszkalna. Następnie w połowie XV wieku, mniej więcej w tym czasie, kiedy Borkowie odkupili od Joanitów ten zamek, wybudowali w okolicy tutaj zamku kościółek, ten pierwsza ta forma, której odwiedziliśmy, ta bez wieży, to jest właśnie kościół, to jest ta forma, pochodzi z XV wieku i również przebudowano część gotycką. W 1600 roku przebudowano część zachodnią. Tam w stylu renesansowym widoczne są te zdobienia, tynk, elewacja jest pokryta tynkiem. To jest wiek XVI. W wieku 1670 zamek kupują od Borków, odkupują, najpierw są administrują ten zameczek, nazywają się Puttkamerowie i właśnie ten grobowiec, który widzieliśmy w pobliżu kościoła i właścicielami, to jest właśnie poświęcone epitafium ich pamięci. I tam również były widoczny herb między innymi tego rodu zacnego. I oni w czasie swojej administracji przebudowali dobudowano tą część neogotycką w roku 1852 szybko, bo przez 3 lata do 1855, a przed II wojną światową w 1935 roku wybuchł pożar. Część została z zamku, no, uległa zniszczeniu. I co jest istotne, w 1935 roku odbudowano część tutaj południową, natomiast część tutaj ta gotycka, bardzo stara i neogotycka, pochodząca z połowy XIX wieku, została pokryta jedną wieźbą dachową. I ostatni etap zamku przebudowy to jest przed samym wybuchem II wojny światowej, bodajże w 1935 roku. Zdecydowano, że dziedziniec się, tu powstała ściana południowa i w ten sposób powstał naturalny dziedziniec zamku. Także tych pięć okien i cała ta nadbudówka pochodzi sprzed II wojny światowej. Także to są takie najistotniejsze etapy budowy tego zamku.
Dziękujemy.
Nie, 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 nie. On się oparł później, po wojnie administratorami były państwowe gospodarstwa rolne. Mieszkania, część mieszkalna znajdowała się przez te lata PRL.
Jesteśmy już w Marianowie, doszliśmy do jeziora Marianowskiego.
Dwa razy zapraszam do bani Państwa, kto chce przyjechać w niedzielę i w sobotę. W sobotę mamy spotkania o 11.
A tam jest młyn, do którego zaraz pójdziemy. A teraz jesteśmy tu na jazie, na rzece Krępie. I tu jest młyn. Teraz jest to hotel.
Tu mamy klasztor w Marianowie. Tu mamy wycieczkowiczów i rzekę Krępę.
Jeszcze tylko po wykonaniu zobaczymy ile. Ale
Doszliśmy do Marianowie, do klasztoru. Wchodzimy do kościoła w Marianowie.
Ty połóż to, będę mógł zdjęcie zrobić.
Teraz mamy ognisko i dostaliśmy ciasto od księdza. Jest i herbatka, kawka. Jest wszystko.
Aha. No ja mam herbatę. Nie.
Do połowy XVI wieku, bo w 1535 Sejmik w Trzebiatowie postanowił, że wyznaniem tutaj wiodącym na Pomorzu będzie wyznanie protestanckie i nastąpiła kasacja klasztoru, ale pozwolono tym siostrom, które tutaj jeszcze były, cysterkom, być do końca swoich dni, miały utrzymanie i miały także tutaj stały pobyt.
W 1549 roku był tutaj duży pożar. Skrzydło wschodnie zostało spalone, już nieodbudowane. Skrzydło zachodnie zostało
Ojej.
Może ja położę, co?
odrestaurowane, odbudowane.
Jak porozmawiam, co? Dalej tam.
Kościół był w stronę zachodnią o 7 metrów dłuższy. Jednak ten kościół skrócono i w XIX wieku wybudowano tę wieżę neogotycką. To wiadomo, że cystersi budowali kościoły bez wież, ale na planie krzyża. W 1569 roku w tej części zachodniej powstał zakład dla panien ze szlacheckich rodów. Przebywały tutaj szlachcianki w tym zakładzie od 15 roku życia. Niżej nie mogły mieć, mniej lat nie mogły mieć, tylko 15 i powyżej lat. Były starsze osoby, tak jak na przykład w 1604 roku przybyła tutaj do tego zakładu, do klasztoru słynna Sydonia von Borg, która mieszkała tutaj ponad 15 lat. Stąd ją wzięto do Szczecina, tam postawiono przed sądem, skazano ją na rzucenie czarów, klątwy na ród Gryfitów i dlatego 19 sierpnia 1620 roku, jako że była szlachcianką, najpierw jej ścięto głowę na Kruczym Kamieniu w Szczecinie, a później jej ciało zostało spalone na stosie za bramą młyńską w Szczecinie. Ta brama młyńska gdzieś znajdowała się mniej więcej w okolicach dzisiejszych 13 Muz. Ale ona tutaj przez 15 lat przebywała. Ten zakład dla tych panien ze szlacheckich rodów trwał aż do 1945 roku.
A teraz idziemy do Trąbek. Skończyliśmy ognisko, idziemy sobie torami dawnej wąskotorówki. Proszę. I teraz idziemy wzdłuż torów. Więc już jest wieczór. Jest za 20 18. Jesteśmy już w Trąbkach na stacji. Więc koniec dzisiejszej wycieczki. Także dziękuję, żeście ze mną byli, oglądali naszą trasę. I do zobaczenia wkrótce na następnej. Cześć!